Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy robić test najbardziej jesieniarskiej kolekcji, jaką do tej pory widziałam. I oczywiście będzie to kolekcja od Bell, którą możecie dorwać w wybranych sklepach sieci Biedronka. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że czasami te kolekcje są ciężko dostępne, no bo jednak Bell robi bardzo dobre i tanie produkty. Um, ale nie martwcie się, bo kolekcja z pewnością będzie dostępna później również online na stronie Bell Sklep. Z tego co już widziałam, to ta poprzednia kolekcja S O S, z której również nagrywałam odcinek i test, już się tam pojawiła. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to zostawię Wam go przypięty u góry. No i śledźcie stronę, bo może szybciej uda Wam się to dorwać online niż stacjonarnie. Ja sama czasami potrafię tygodniami za nimi biegać, więc rozumiem, wiem, o co chodzi. Tym razem kolekcję udało mi się dorwać dosyć szybko, natomiast mam, mam obsuwę czasową ze względu na to, że w weekend byłam na wyjeździe. No i teraz musimy szybciutko to, słuchajcie, nadrabiać. Chciałabym, żeby, żebyście jak najszybciej mogli zobaczyć ten test i jeżeli tylko pojawi Wam się ta kolekcja w Biedronkach, no to żebyście mogli po prostu już jakby wiedzieć, czy opłaca się to kupować, czy nie. Jeżeli chodzi o samą kolekcję, słuchajcie, to znajdują się w niej trzy produkty prasowane: puder, rozświetlacz i bronzer. Mamy również żel do brwi, dwie płynne, matowe, chyba z tego co kojarzę, pomadki do ust. Mamy brązową maskarę, czyli must have, jeżeli chodzi o jesieniarski makijaż, jestem jej bardzo ciekawa. I na koniec mamy jeszcze konturówkę, która jest zarówno produktem do oczu, jak i do ust, więc chyba spróbuję sobie dzisiaj zrobić nią kreski. Jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. No dobra, nie przedłużam, zaczynamy. Zostawcie taktyczną łapencję w górę, napiszcie w komentarzu, czy któryś produkt wpadł Wam w oko, a ja już lecę z testem i słuchajcie, zaczniemy sobie od żelu do brwi. I powiem Wam szczerze, że z tego co kojarzę, to ten żel do brwi jest jedynym produktem w tej kolekcji, który nie ma takiego pięknego, dyniowego, jesiennego zapachu, ponieważ on bardzo mocno pachnie po prostu alkoholem, więc tutaj niestety nie jest to zbyt przyjemne i w porównaniu z innymi żelami, no ja powiem Wam, jestem trochę zaskoczona ym, tym zapachem. Jeżeli chodzi o jego szczoteczkę, to jest taka jakby dosyć standardowa, całkiem długa. Oczywiście te brwi sobie najpierw tutaj wyczeszemy pod włos i za chwilę będziemy to układać. Na razie jego konsystencja jest taka bardzo płynna i leciutka. Jeszcze tutaj nic nie stawia oporu, nie wygląda, jakby to w ogóle miało jakoś mega zastygać. Może potrzeba więcej tego produktu, nie wiem, sprawdźmy. Spróbuję dać jej chwilę, żeby ona mogła sobie przeschnąć, bo powiem Wam, że jak na razie to, to nie zastyga, więc podejrzewam, że chwilki to potrzebuję. Może spróbuję nałożyć sobie w międzyczasie na drugą brew, żeby to już mi tutaj zastygało. Ja jestem bardzo ciekawa, ponieważ ja ciągle szukam produktu, który będzie pasował mi i moim brwiom. Ostatnio powiem Wam, że jakby utrwalam je tylko tak, żeby one się nie rozcapierzały, ale ja bardzo nie lubię tego efektu takich przyklejonych brwi, więc tylko tyle, żeby trochę utrwalić włoski. Dobra, i wracam, słuchajcie, teraz do tej pierwszej.
No coś tu już delikatnie zaczęło się dziać, zaczęło zastygać. Użyję sobie tej szczoteczki od kredki do brwi i powiem Wam, o proszę bardzo, już zaczyna to mieć sens i ręce, i nogi. No powiem Wam, że jak na razie to ten produkt potrzebuje całą masę czasu, żeby to w ogóle zastygło. Ja jeszcze mam takie dosyć żelo i mydełko odporne te brwi, ponieważ one są dosyć grube i nie zawsze to ten żel chce je chwytać. Więc u mnie ten efekt może być dużo słabszy, ale jak ktoś ma cieńsze brwi, to myślę, że na spokojnie. Spróbuję jeszcze delikatnie je tutaj przyklapić. No dobra, całkiem fajnie to chwyta. Tutaj, gdzie tych włosków jest jakby mniej, to one fajnie, idealnie przylegają. Czuję, że one są przyklejone, zresztą czuję ten żel na skórze, że on tak fajnie zastygł. Tu, gdzie mam ich więcej, gdzie one są grubsze, gdzie zazwyczaj się nie trzymają, no to są tylko usztywnione, ale nie są tak na mur beton przyklejone, przynajmniej u mnie. Ale okej, ma to potencjał, nie wygląda to najgorzej. Ja sobie teraz te brwi po pierwsze przeczyszczę z, dookoła z nadmiaru tego żelu. A po drugie wypełnię kredką do brwi. Jest to kredka od Eveline w odcieniu zero dwa Soft Brown. Powiem Wam, że ja ostatnio sobie wymyśliłam taką metodę, że wypełniam te brwi yy, kredką zanim <laughs> nałożę jakiś żel czy mydełko czy cokolwiek i wtedy mi idzie to dużo łatwiej i potem tylko jakby yy, delikatnie usztywniam te włoski yy, na zewnątrz, nie przyklejam ich totalnie. Więc teraz jak robię to na odwrót, że najpierw to utrwaliłam, a teraz wypełniam, to jest mi tak trochę dziwnie. Dobra, fajnie to wygląda. Teraz polecimy sobie z podkładem. U mnie podkład dzisiaj to będzie, słuchajcie, mieszanka. Jest to mieszanka dwóch podkładów. Pierwszy to Party Look od Bell z kolekcji sylwestrowej, a drugi to ten z witaminą C od Lirene, ponieważ jeden jest dla mnie trochę za jasny, a drugi zbyt pomarańczowy, więc jak je mieszam razem, to wychodzi ideolo, tym bardziej, że ten ma dosyć lekkie krycie, ten ma takie fajniejsze, nawilżające i mocniejsze, więc jak je zmieszam, to wyjdzie mi coś, co jest po prostu super, a szkoda mi ich jakby wyrzucać, chcę je zużyć, więc po prostu robimy sobie taki miks i to dzisiaj sobie po prostu nałożę na twarz. Dajcie znać, czy robicie takie miksy. Ja powiem Wam, że zaczęłam dopiero niedawno, bo jakoś tak nigdy za bardzo mnie to nie przekonywało, ale powiem Wam, że czasami bardzo fajnie można sobie pozmieniać zarówno jakby konsystencję, stopień krycia oraz oczywiście odcień, kolor, bo czasem jest tak, że coś kupicie i Wam nie siądzie, albo się opalicie i już jest tam, nie wiem, za jasny, albo w drugą stronę jest nagle za ciemny, no to wtedy można sobie to fajnie zmiksować i wychodzi po prostu coś ideolo. Teraz odrobina korektora i u mnie niezmiennie Eveline Wonder Match. Tu mam akurat zero jeden Light, ale czasami też używam tego zero pięć Porcelain.
Jeszcze trochę na powiekę. I na te gogotki. Teraz czas na puder i powiem Wam, że to jest chyba mój ulubieniec z kolekcji, dlatego że on tak cudownie pachnie takim waniliowym ciastkiem. No naprawdę przepięknie. I opakowanie też mi się bardzo podoba, bo jest takie pomarańczowiutkie. I w ogóle zobaczcie, jak się zmaczowałam paznokciami. Powiedziałabym, że przypadkiem, ale w sumie planowałam zakup na jesień takiego pomarańczowego lakieru, więc jest to taki przypadek i nie przypadek. W każdym razie puder wygląda przepięknie. W dotyku jest bardzo gładziutki, taki satynkowy. Na ręku to pewnie nic tu nie zobaczycie, ale on pod palcami jest taki bardzo sunący, delikatny, no naprawdę bardzo fajny. I ten zapach no po prostu kocham. Dobra, biorę puszek i lecę z nim, słuchajcie, na połowę twarzy. Zobaczymy, co on tutaj działa. O! Przepraszam, czy wy to widzicie? Ale cudo! No powiem wam, jest potencjał. Zobaczcie, jak to bluruje, wygładza pory. To jest cudo, słuchajcie. Po ten puder to biegnijcie, naprawdę, bo na twarzy robi robotę. Skóra jest taka fajnie mięciutka po nim. Wszystko jest ładnie wygładzone, wyblurowane i jeszcze ten cudowny zapach. To jest, słuchajcie, najlepsza rzecz. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chyba sobie zrobię zapas. Lecę na drugą stronę z tym. Po prostu to wygląda cudownie. Ja wiem, że Bell jest dobre w pudry, super w pudry, świetne w pudry i zawsze jak wypuszcza jakiś puder, to wszystkie te pudry są po prostu cudowne i wszystkie mam i kocham i używam. Ale ten z tym zapachem. Patrzę, czy on daje jakiś kolor, ale chyba nie, chyba za bardzo tutaj nic nie pozmieniał, ale buzia no po prostu wygląda przepięknie i jest super gładziutka. Dobrze matowi, jestem ciekawa, jak długo się ten mat utrzyma, natomiast on, zobaczcie, że nie robi takiego suchego matu, tylko czuć, że czuć, czuć i widać, że ta skóra jest zmatowiona, ale jest taka bardziej satynowa, taka, wiecie, delikatna, no naprawdę pięknie to wygląda. Po to możecie już śmiało biec, a my teraz, słuchajcie, przechodzimy sobie do bronzera, ponieważ bronzer mnie dosyć ciekawi ze względu na jego ym, kolor. On wygląda dosyć ciepło w opakowaniu. No tu wygląda tak dosyć pomarańczowo. Zaraz się przekonamy. I kolejny produkt, który ma przepiękny, jesienny, nawet zimowy zapach, dlatego że mi jego zapach kojarzy się z takim, słuchajcie, grzańcem, bo to pachnie cynamonem, goździkami, pomarańczą. Mmm, taki to jest vibe, to jest taki właśnie vibe. Dobra, biorę pędzel i zobaczymy go na policzkach. Trochę się go właśnie boję, że on będzie taki ciemny dla bladziochów.
Mm. Spodziewałam się, że będzie dużo ciemniejszy, ale zobaczcie, jak on na twarzy ładnie wygląda. I zdecydowanie traci ten swój taki ciepło-pomarańczowy kolor i na twarzy wygląda dużo bardziej neutralnie niż w tym opakowaniu. Bardzo mi się podoba. Można, widzę, że nim troszeczkę to krycie zbudować i on tak od razu nie jest taki bardzo mocny. Wydaje mi się, że będzie całkiem, słuchajcie, spoko. Nawet dla bladziochów. Nie no, jest, słuchajcie, super, bardzo mi się podoba. I tak mi się podoba, że aż mnie kusi, żeby nałożyć go dzisiaj na powiekę zamiast normalnych brązowych, jakichś jesiennych cieni, to żeby zrobić nim makijaż oka i za chwilę tak sobie zrobimy. Przyglądam się sobie, bo słuchajcie, mam pełno takich suszków pod nosem, bo tak jak mówię, dopiero co przechorowałam, odchorowałam mój wyjazd i dopiero co w sumie dzisiaj skończył mi się katar, więc mam cały nos taki trochę, wiecie, jeszcze wymagający nawilżenia, ale już muszę dla Was nagrać ten test, więc nagrywam. Nałożę to, słuchajcie, na powiekę. Muszę, po prostu muszę. To jest super sposób. Ja czasem tak robię z moimi bronzerami, bo jest to naprawdę bardzo szybki sposób na makijaż oka. I tym bardziej, że on świetnie Wam się wpasowuje, wkomponuje jakby w cały makijaż. Jeżeli używacie tego samego bronzera i tu, i tu, to wygląda cudownie. Mm, i ten zapach pomarańczy mi się unosi w powietrzu. No czy to nie wygląda cudownie? Cudownie. Dla mnie jest cudownie. Brakuje mi tylko czegoś trochę ciemniejszego w kącik. Zaraz spróbuję coś capnąć. Próbuję coś tu dobrać z palety Makeup Obsession. Chyba już ich nawet nie ma, <laughs> nie wiem. Natomiast to są takie bardzo ciemne brązy. Moja paleta stara, dobra i wysłużona. Więc coś tutaj sobie delikatnie tylko w kącik przyciemnimy i załamanie. No i dla mnie bomba, słuchajcie. Obczajmy sobie teraz tą konturóweczkę. Tak ona wygląda. Sprawdźmy jej kolor, bo jestem bardzo ciekawa. Wygląda dosyć ładnie. Tu mam trochę tego bronzera, ale nic. Uuu, fajny nudziak, taki delikatnie wpadający w brzoskwinkę bardziej. Dosyć mięciutka, całkiem fajnie się nią rysuje. Obrysuję sobie usta. Super mięciutka, kolor ładny i jestem ciekawa, jak będzie z trwałością, bo zobaczcie, że jak przeciągnę tutaj palcem, to to wszystko się ściera. Więc na ustach to wiadomo, gdzieś tam pod e, pomadkę błyszczyk super. Więc do kreski to sobie ją chyba daruję. Ona byłaby fajniejsza właśnie do jakby jej rozcierania, rozblendowania, jakby właśnie ta kreska była taka, wiecie, rozdymiona, to mogłoby mieć ręce i nogi, bo tak jak widzicie, sama kredka się dosyć łatwo ściera, więc taka piękna, ostra kreska mogłaby zbyt długo nie przetrwać i ja sobie ją dzisiaj daruję. Za to polecimy sobie, słuchajcie, z maskarą i to brązową maskarą. Jest to pierwsza brązowa maskara, jaką posiadam, więc jaram się niesamowicie. Chcę, chcę zobaczyć bardzo szybko, jak ona wygląda na rzęsach. Ma, zobaczcie, jakie prześliczne opakowanie, no to jest po prostu złoto. Jeżeli chodzi o jej szczoteczkę, to jest silikonowa.
I wygląda w ten sposób. Całkiem spoko. Ja w miarę lubię takie szczoteczki, więc powinno być git. Zapach jak typowy tusz do rzęs. Tutaj nic jakby szałowego, pumpkinowego, jesiennego nie ma. Dobra, lecę z nią na y, prawe oko. Jest dosyć płynna, słuchajcie, ta maskara, więc nakładając ją na rzęsy bardzo łatwo się gdzieś tam tym upaćkać, bo ona nie jest taka szybko zastygająca i jak widzicie, przez to ona daje efekt takich bardzo mocno rozdzielonych tych rzęs. One są wydłużone, ale są takie mocno rozdzielone. U mnie to jeszcze nawet nie pozastygało. Fajnie wygląda, bo nie jest to taki typowy czarny tusz, tylko właśnie jest taki vibe delikatnie brązowy, ale nie jest on taki mocno brązowy, tylko jest taki ciemnobrązowy, więc wygląda to naprawdę bardzo fajnie i naturalnie. Myślę, że do takich jesiennych makijaży ideolo, a zastanawiam się jeszcze tylko, czy nie spróbować pogrubić jej, nakładając jakąś bazę. Tylko muszę szybko tutaj wykminić jakąś bazę. Spróbuję jeszcze na drugim oku uzyskać efekt takich trochę bardziej pogrubionych tych rzęs, więc nałożę sobie bazę i mam akurat jakąś taką od Wibo białą bazę. Zobaczymy, czy nam tutaj coś poprawi. No i czy to coś dało? No chyba nie za bardzo, może delikatnie. Przez to słuchajcie, że ten tusz jest taki dosyć płynny, no to tak jak mówię, on bardziej wydłuża te rzęsy niż je pogrubia i one są takie bardzo cieniutkie. Za chwilę jak one przyschną, spróbuję je jeszcze rozczesać szczoteczką, być może wtedy to wszystko zostanie zagęszczone, natomiast zobaczcie, jak to wszystko mi się poodbijało. Przez to, że on jest tak mega płynny, to wszystko wylądowało na moich powiekach. Więc jeżeli macie długie rzęsy, jesteście lamami w malowaniu ym, rzęs, <laughs> no to powiem Wam, będziecie mieli niezłą zabawę z tym tuszem. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, to ja ją bardzo lub, polubiłam. Jest fajna, lubię silikonowe szczoteczki w takim kształcie, jest okejka. Powiem Wam, że próbuję je jeszcze rozczesać, a one dalej delikatnie są wilgotne i dalej się sklejają, także myślę, że można byłoby się nawet pokusić o narysowanie kreski tą maskarą, bo kolor jest naprawdę przepiękny. Natomiast ja już pomalowałam rzęsy, więc nie będę się w to bawić, bo nie chcę zepsuć tego make-upu. Tym bardziej, że jestem bardzo ciekawa kolejnego produktu, którym jest, słuchajcie, rozświetlacz. Przepiękny rozświetlacz, tak on się prezentuje w opakowaniu. Powiem Wam, że on wygląda dosyć ciemno i sporo z Was też do mnie pisało właśnie na Instagramie, czy on nie jest zbyt ciemny, więc za chwilę przetestujemy i zobaczymy. Jeżeli chodzi o jego zapach, to jest podobny jak ym, bronzer, czyli takim właśnie grzańcem, pomarańczą, goździkami, coś takiego. Tak wygląda na palcu. Wygląda cudownie, powiem Wam.
Co do jego koloru, to powiem Wam, że mam problem. Dlatego, że on niby wydaje się pomarańczowy, natomiast tutaj na ręku wpada bardziej w złotko, trochę taki szampański. W pudełku powiedziałabym, że ma jakieś takie nuty delikatnie czegoś różowego, ale to nie jest tak, że tu są jakieś różowe drobinki, tylko jest to takie... Trochę mi się to kojarzy z takim różowym złotem. Kojarzycie biżuterię w kolorze różowego złota? Tak mi się to kojarzy. Nie wiem dlaczego, zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać na twarzy. U. I wygląda to bardzo ładnie, bo fajnie komponuje się z całą resztą kolekcji i wygląda tak właśnie bardzo jesiennie, ale nie tak żółto, tylko tak bardzo ładnie, no po prostu bardzo ładnie. Powiedzcie mi, że to, słuchajcie, nie jest cudo, no to jest przecież... Mmm, miodzio. I ja standardowo nałożę ten rozświetlacz jeszcze w kąciki. I ponieważ moje oko jest matowe, to nałożę ten błysk również na oko, żeby tutaj nadać mu odrobiny blasku. I zaraz zobaczycie, jak to będzie pięknie się komponować. No i proszę bardzo, mi po prostu brak słów, jak to pięknie wygląda połączenie na oku tego bronzera z tym rozświetlaczem i z tym brązowym tuszem. To jest po prostu mm, miodzio, słuchajcie. Ja teraz mam kolejny wyjazd w weekend i myślę, że ja po prostu zabiorę to trio i po prostu cały makijaż jesienny tym zrobię, bo naprawdę wygląda to cudownie. Bardzo mi się to podoba, co widzę. Ach, nie mogę się napatrzeć, ale przechodzimy teraz do ostatniego elementu naszego makijażu, czyli do matowych pomadek. E, płynnych matowych pomadek. Mamy je, słuchajcie, w dwóch odcieniach. Jeżeli chodzi o aplikatorek, to taki standardowy. Tu mamy, słuchajcie, zero jeden, czyli Spicy Nude, a to jest dwójeczka Pumpkin Cream. Tak one wyglądają na swatchach. Jedyneczka bardziej wpada w beże brązy, jest takim super nudziakiem, a ym, dwójka jest bardziej brzoskwiniowa i wygląda chyba nawet piękniej. Ta jest taka trochę bardziej czekoladowa, może o tak bym to ujęła. I chyba bardziej podoba mi się ta brzoskwiniowa, ale zaczniemy sobie od jedyneczki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na ustach. Och, przepięknie, chociaż dla mnie to trochę taki za ciemny kolor. Czuję na ustach takie delikatne drobinki, ale w niej chyba nie ma drobinek. One, słuchajcie, są właściwie konsystencją identyczne jak te z kolekcji ym, letniej, tej owocowej. Czekam, aż zastygnie, bo na razie jeszcze, jeszcze się świeci, jeszcze jest mokra, jeszcze nie zastygła. Jestem ciekawa, jak będzie z jej trwałością. No mam już ją tak z pięć minut na ustach i powiem Wam, że ona jeszcze tak na mur beton nie zastygła, więc ona chyba tak w pełni nie zastyga, albo przynajmniej nie w pięć minut. Um, dla mnie to dobrze, bo ja nie lubię takich mocno zastygających matowych pomadek, więc um, jest ok. Na razie jest fajnie, taki, taka jest bardzo komfortowa na ustach. Jeżeli chodzi o trwałość, No to się transferuje, odbija się, to prawda, no bo wiadomo, jak nie zastyga, no to się transferuje. Kolor jest bardzo ładny, ale ja nie mogę doczekać się tego drugiego, więc zmieniam, zmywam to i zmieniam. Oczywiście pod spód również wleciała konturówka i lecimy z dwójeczką. No i to jest, słuchajcie, zdecydowanie bardziej mój kolor, tym bardziej, że cały makijaż mam taki bardzo stonowany w beżach, brązach, więc ten delikatnie brzoskwinkowy kolor naprawdę dodaje mu uroku i uważam, że ta wygląda dużo lepiej. Obydwa odcienie pasują idealnie, słuchajcie, do tej konturówki, więc jeżeli skusicie się na któryś kolor z pomadki, to weźcie sobie koniecznie konturówkę do kompletu. Ceny wszystkich produktów podam Wam na dole w opisie, będzie tam też pełna lista wszystkiego, co wchodzi w skład. I no nie wiem, dajcie znać, co najbardziej wpadło Wam w oko. My sobie zrobimy teraz takie super szybkie podsumowanie, e, zaczynając chronologicznie od ym, żelu do brwi. Jeżeli chodzi o żel, jest całkiem spoko, to nie jest takie utrwalenie, utrwalenie na mur beton, przynajmniej u mnie, ale jak na moje brwi, to trzyma naprawdę fajnie. E, dalej mieliśmy puder, puder złoto, przepięknie pachnie, takim waniliowym ciachem, robi super wygładzenie, blur, pory są dużo mniej widoczne, daje piękną satynkę na twarzy, buzia jest mięciutka, no po prostu super. Bronzer zdecydowanie ciemniej wygląda tutaj w opakowaniu niż potem na twarzy na żywo, więc jeżeli baliście się, to wydaje mi się, że nie ma czego i możecie się skusić. Um, tutaj wygląda na dużo cieplejsze niż na twarzy. Na twarzy u mnie wydaje mi się, że wypada w miarę tak neutralnie, to też bym Wam polecała. Brązowa maskara świetna, nie pogrubia za bardzo rzęs, bardziej je wydłuża i rozdziela. Jeżeli lubicie taki efekt, to zdecydowanie polecam, tym bardziej, że brązowa maskara na jesień to jest totalny must have. Uważam, że bardzo pięknie wygląda na rzęsach. Polecam. Konturówka do ust bardzo mięciutka, śliczny, nudziakowy kolor, zarówno do ust, jak i do oczu. Natomiast tak jak mówiłam, na oczach to raczej właśnie do takiego rozdymiania, rozblendowania, bo jako ostra kreska mogłaby się nie sprawdzić, bo była taka dosyć mało trwała. Następnie mieliśmy rozświetlacz, rozświetlacz złoto, przepiękny kolor. Wydaje mi się, że nawet dla bladziochów się nada. No ja jestem dosyć blada i zobaczcie, jak on pięknie wypada. Nie jest bardzo pomarańczowy, jest delikatnie złoty, ale ma taką też trochę chłodną nutę. Nie wiem, jak to do końca określić, ale wydaje mi się, że jest tak świetny, że naprawdę dopasuje się do każdego rodzaju cery. No i dwie matowe pomadki, przepiękne, nudziakowe kolory, jesienne, cudowny zapach, bo nie wiem, czy Wam mówiłam, ale one też bardzo ładnie pachną. I tutaj też wyczuwam pomarańcze i może trochę goździków. Coś podobie jak puder i rozświetlacz, ale taki Bardziej delikatny. Powiem Wam szczerze, że ja jestem zakochana w tej kolekcji i uważam, że nie ma tutaj żadnego słabego ogniwa, które jakby zaniżałoby jej jakość, że coś mi tutaj się nie spodobało. Naprawdę wszystko ma przepiękny design opakowań, jak i wygląd na buzi, jak i jakość. Um, kolory, jesienny vibe, zapach, wszystko jest naprawdę cudowne. Dajcie mi znać, czy coś planujecie zakupić, a może już coś wpadło do Waszego koszyka i testowaliście. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie tego kanału, to koniecznie zasubskrybujcie, żeby żadnego testu nie przegapić. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym fascynującym odcinku na moim kanale. Pa!